Co to jest kryptowaluta? Tak naprawdę to waluta elektroniczna o nazwie pochodzącej od sposobu jej zapisu, a więc od kryptografii. Cały system odnosi się do rozproszonego systemu księgowego wykorzystującego kryptografię jako sposób ewidencji i zapisu. Mamy tu do czynienia z elektronicznymi portfelami przypisanymi do konkretnych użytkowników. Użytkownikiem portfela jest osoba posiadająca klucz przypisany do tego portfela. Kryptowaluty nie są uznawane przez większość państw za realne pieniądze, a co za tym idzie, nie są też uznawane za walutę do rozliczeń. W Unii Europejskiej wyrokiem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej kryptowaluty są uznawane za prawny środek płatniczy, co oznacza, że nie są uznawane za towar, a za walutę i w związku z tym są zwolnione z VAT. Aby to dokładnie wyjaśnić, trzeba cofnąć się do początków pieniądza. W kulturach pierwotnych pojęcie pieniądza jako osobnego środka płatniczego nie istniało. Podstawowym sposobem nabywania dóbr była ich wymiana na zasadzie przedmiot za przedmiot. Jeden towar wymieniano za inny. Zorientowano się jednak, że taka wymiana nie była sprawiedliwa, bo wartość przedmiotów często nie była taka sama. Dlatego wprowadzono rozliczenia w przedmiotach trwałych, takich jak sól, zboże, skóry. Następnie Fenicjanie wprowadzili zmiany i zastąpili rozliczenia w towarach rozliczeniami w metalach, takich jak brąz, miedź, żelazo. A następnie przeszli na metale szlachetne, czyli już srebro i złoto. Następnie pojawiły się pieniądze papierowe. Oficjalnie w Chinach w XVII wieku, ale w praktyce miało to miejsce już w XIII wieku w Europie, a dokładniej na trasie Jerozolimy z krajami europejskimi. Autorami nowej waluty byli templariusze. Templariusze w zamian za zdobyte łupy wydawali kwity depozytowe, które dowodziły ilości posiadanego złota czy też srebra przez osobę posiadającą kwit. Następnie właściciel tego kwitu depozytowego po powrocie do Europy udawał się do jednej z placówek templariuszy, gdzie pobierał równowartość pozostawionej sumy. Obecnie ze względu na rozwój technologii najbardziej popularnym środkiem płatniczym stał się pieniądz elektroniczny. W pamięci serwera są zapisywane rachunki bankowe obsługiwane przez bank. Wpłaty, wypłaty, rozliczenia są realizowane za pomocą uwierzytelniających kart magnetycznych, które identyfikują nas podczas zatwierdzanych operacji finansowych i prowadzą w naszym imieniu w formie książki przychodów i rozchodów. Natomiast kryptowaluty poszły o krok dalej. Użytkownik jest anonimowy, a wszystkie rozliczenia są jawne. Obecnie najpopularniejszą kryptowalutą jest Bitcoin. Jednak istnieje kilka tysięcy innych kryptowalut. Kryptowaluty różnią się od innych rodzajów pieniądza cyfrowego. Pieniądz cyfrowy może być emitowany w formie zobowiązania banku centralnego lub nawet przez prywatne firmy. Narzędziami do ich przesyłania stają się telefony komórkowe. Kryptowaluty posiadają stabilną wartość, a jej wartość zależy od bezpieczeństwa i płynności aktywów bazowych. Pierwsza edycja kryptowalut przeważnie ma na celu zgromadzenie początkowego kapitału niezbędnego dla dalszego rozwoju systemu, a następnym etapem tworzenia kryptowalut i tokenów jest marketing, polegający na ich wykorzystaniu w działaniach promocyjnych oraz motywacyjnych, np. nagrody w konkursach, programach lojalnościowych, systemach partnerskich i motywacyjnych. Wiele kryptowalut działa na bazie tych samych kodów źródłowych, w których autorzy dokonali jedynie kilku drobnych zmian, np. w zakresie szczegółów bloków.
Tak naprawdę to rodzaj cyfrowego pieniądza utrzymywanego na podstawie algorytmu. Kryptowaluty działają niezależnie od systemów bankowych. Wykorzystują kryptografię, czyli szyfrowanie, które zabezpiecza integralność, poufność i dostępność za pomocą skrótów. Bitcoin jest uznawany za pierwszą zdecentralizowaną kryptowalutę. Podobnie jak wszystkie kryptowaluty jest kontrolowany przez bazę danych transakcji blockchain, która działa jako księga główna. Kryptowaluty po jakimś czasie ograniczają tworzenie nowych środków w ich obszarze, ponieważ w obiegu ma pozostać tylko określona ich liczba. Mają się odnosić do towarów takich jak złoto czy inne metale szlachetne. Szyfrowanie w przypadku kryptowalut oparte jest na dwóch podstawowych zagadnieniach: haszowaniu i podpisach cyfrowych. Haszowanie weryfikuje spójność danych, utrzymuje strukturę blockchain i koduje adresy kont oraz transakcje. Generuje również kryptograficzne puzzle, czyli matematyczne problemy, które umożliwiają tzw. wydobycie i tworzenie nowych bloków w łańcuchu blockchain. Podpisy cyfrowe przypisują portfele użytkownikom i prowadzą ich weryfikację bez konieczności ich ujawniania. Blockchain to w tym przypadku księga główna, czyli listy transakcji kryptowalutowych. Kompletne bloki składające się z ostatnich transakcji są rejestrowane i dodawane do łańcucha, a następnie przechowywane w porządku chronologicznym jako trwały i weryfikowalny zapis. Każdy węzeł w sieci pobiera kopię łańcucha, dzięki czemu każdy użytkownik może śledzić transakcje bez konieczności centralnego przechowywania danych, a technologia blockchain tworzy zapis, którego nie można zmienić bez zgody reszty sieci.